No, mamy godzinę siedemnastą jedenaście. Bartuś przywiózł paczkę. To jest Bartuś, mój, moje, moja prawa ręka. No i przywiózł paczkę od pana Piotrusia z Legnicy. Pan Piotruś z Legnicy przysłał dwadzieścia cztery puszki Super Benka. O, to jest to. Także dziękujemy, panie Piotrze. O, tutaj się trochę rozwaliło, ale nic. Całość jest. Dobra. Zaraz tego otworzymy. Bartuś, tam weź gdzieś tam połóż to. Piszczałka, kiciulka. O, dobra. Dziękuję ci.
Proszę bardzo.
Postaram ci się wynagrodzić.
Ja idę w ten, nie?
No, weź postaw tam, gdzie było. Także dziękujemy, panie Piotrze. Szramek też dziękuję. Nie Szramek? Szramek, kiciulek, tutaj. Spójrz się tu. Szramuś. Kić, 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 kić. No widzisz, no, wreszcie. Tu jest Szramuś, tu jest piszczałka. Tak. Tu mamuśka. Mamuśka, co? Kiciulka. No. A gdzie jest reszta? Nie ma reszty. Reszta gdzieś poszła. Gdzieś siedzą w krzakach i się relaksują. O, jest. Jest bambusia. O, proszę. No, Szramek to jest szarmancki. Proszę, wie, że kobietę trzeba kochać. O, kocha ją. O, teraz ona mu się odwdzięcza. No, teraz zmiana. Teraz znowu Szramek. Tak. Teraz znowu zmiana.
Nie, jeszcze Szramek. No, teraz ona. Teraz bambusia, tak. Uszy mu wymyj. No i teraz Szramek. No, Szramek. Skończyło się. Skończyło się lizanie. Tak, bambusia? No. Ciulka. No dzisiaj popadało trochę, ale trochę. Szaleją wichury, tor-, tego, trąby i tak dalej w Polsce. Nawet tutaj sześćdziesiąt kilometrów stąd to deszcz popadał intensywnie. Nie, tam brat mówił, że spadło dziesięć milimetrów deszczu. O, Boluś się, nie, to jest tego, yy, Jacuś. Jacuś tego, a tutaj mamy pieszczoszka. Pieszczoszku, kiciulku, niuniek, kicia, kicia. Pieszczochu jeden. O, Jacuś skoczył. O, i piszczałka przyszła. Kicie. Ale was tu jest, no. Ile jest tu? Zaraz zobaczymy, kogo nie ma. Mamuśka jeden, Szczałka dwa, Pieszczoch trzy, Jacuś cztery, Bambusia pięć, Szramek sześć, jednego nie ma. Kogo nie ma? Bolka. Bolka krzywoustego nie ma. No, dzisiaj mieliśmy omiatać pajęczyny, no ale deszcz padał. Przełożyliśmy na jutro. Także jutro będziemy omiatać te pajęczyny wszystkie z tego, a jak się omiecie, będą omiatać yy, Bartuś i Kuba. No. O, jak ładnie siedzą ciulki. No, ładnie.
No a ja czekam na kolację, bo o siedemnastej trzydzieści kolacja, czyli już niedługo. I to by było tyle, kochani.